Siema, tu Mikolike 222 i tam w górze widzimy nowy projekt zwany gigantycznym drzewem, który odmieni tą polanę tutaj o 180 stopni. Chyba tak. I jest to mój nowy projekt, gigantyczne drzewo, no, które sami ocenicie, bo je budowałem <laughs> dość długo. Zobaczcie, ile tu drewna w ogóle poszło. Wnętrze się prezentuje w takowy sposób. Tutaj mamy te latarnie z tych podwodnych świątyń i te światłogrzyby. Oczy, coś mi tam strzeliło. Oczywiście nie może tutaj nam zabraknąć góry. Jest to już 33 odcinek, co prawda. No i tak, mamy gałęzie, ale jak tu dostać się na górę? Sposób jest prosty. Czekajcie. Ta trampolinka wzbije nas w powietrze. Że po prostu lądujemy sobie tutaj. I tutaj, żeby... No nie wiedziałem jeszcze tutaj, jaki ma być pomysł na wnętrze, więc tutaj dałem ten stół do enchantingu. Tutaj dałem kilka tych kwiatów. I tu, uwaga, bo mamy nasze rybki. Nasze rybki. Zobaczcie, mam nawet aksolotla. Mam nawet aksolotla, bo z bujnych jaskiń. No i tak to się wszystko prezentuje. Oczywiście bym coś tutaj dodał do tego wnętrza. No. Żeby tak pusto nie było, to coś dodam, ale przytulnie, bo ze zwierzątkami. I no i tak w sumie. Ocencie, jak wam się podoba te całe wielkie drzewo. Tutaj w ogóle też mam takiego dużego cave'a. Tam jest lama. I to też jest dosyć takie ciekawe. No. Zobaczcie, jak to się w ogóle prezentuje. O. Takie drzewo ogromne. Takie drzewo. Tutaj w ogóle też mogłem takie korzenie dodać. Ale to jest dopiero 33 odcinek. Coś się może zmienić. Tam jest moja willa. No, dokładnie tak. Jeszcze jakąś bym farmę sobie zbudował. Może tam przy grodzie tej wiosce, bo już tych projektów mam dosyć, dosyć, dosyć sporo. No. Także jeszcze coś dużego będzie. W ogóle ten sezon to będzie taki najbardziej rozbudowany, tak mi się wydaje. Krowa. Na hita. Na hita. Tą... Ile ma obrażeń? 13 obrażeń. Słuchajcie, 13 obrażeń.